Siema widzowie, to ja, Revelisek. Dzisiaj kolejny odcinek z Gacha Life. Teraz obiecuję, nie zrobię żadnego faila. Taki krótki wstęp, wiecie co robić. No i startujemy. Godzinę później. Na koncercie. Dalszy ciąg nastąpi. Jeżeli podobał wam się film, nie... Jeszcze dzisiaj będzie druga część, bo trochę był krótki. No bo teraz lekcję muszę odrobić, bo wiecie. Te lekcje. Szkoła. No niestety. No ale gdyby nie było lekcji, no to by był dłuższy odcinek. No ale. Pa.